Cześć, witajcie! Ja jestem Patryk Feniks i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku chciałem Was zaprosić na serię, nową serię na moim kanale, która będzie nosiła nazwę Niemiecki od podstaw nie tylko dla opiekunów. Tak, tak moi drodzy, pomyślałem, że coś nowego na kanał trzeba wrzucić, także wykorzystam wiedzę, którą mam i ją przekażę. Dlatego, dlaczego ta nazwa? Ponieważ nie każdy wie, większość wie, jestem opiekunem osób starszych od ośmiu lat, dlatego pomyślałem, że tą wiedzą, która jest w głowie, podzielę się właśnie z Wami. Czyli to będzie rząd kilkunastu odcinków, lekcja po lekcji poświęcony niemieckiego. Codziennie o godzinie szesnastej będzie wlatywał odcineczek. Także moi drodzy, nie pozostaje mi nic innego jak zaprosić Was na tą serię. A ja już się zabieram do nagrywania dla Was pierwszego odcinka, który wkroczy o szesnastej codziennie będzie wlatywał. Oczywiście to, co będę Wam przekazywał, również będziecie mogli e, czytać w opisie. E, jeszcze chciałem takie małe wyjaśnienie, oczywiście pewnie nieraz to jeszcze powiem. Jestem samoukiem, osiem lat temu wyjechałem na zlecenie i bez języka się męczyłem książkami, internet, mało internet, więcej książek, uczyłem się i krok po kroku, step a step, po prostu nauczyłem się dzisiaj niemieckiego. Nie twierdzę, że jest perfekcyjny, to co mam w głowie Wam przekażę. Jeśli coś będzie niejasne albo coś źle, coś gdzieś tam wypowiem się, możecie również napisać to w komentarzu, krytyka też jest mile widziana, oczywiście nie za dużo. Oczywiście również w opisie zostawię Wam linka do mojego fanpage'a na Facebooku, Łagodna Stal-Odrodzenie Feniksa, na który Was też zapraszam. A więc nie pozostaje mi nic innego jak zaprosić Was do lajkowania. Jeśli jesteś tu nowy, subskrybuj kanał, a w opisie oczywiście już pod tym odcinkiem zostawię Ci link do mojego fanpage'a na Facebooku. Także mam nadzieję, że będziesz tutaj częstym gościem. Serdecznie się zapraszam. No i do zobaczenia jutro o godzinie szesnastej. Cześć!